Cześć, tu Woj tronik. W dzisiejszym odcinku będzie składanie rozdzielni elektrycznej natynkowej. Będzie nam potrzebna, jak wiadomo, rozdzielnia. Już tu sobie przykręciłem. Trzy, w moim przypadku to będą trzy bezpieczniki. Czerwony główny. A więc zaczynamy do składania rozdzielni. A i taki kabel, po prostu zwykły kabel. A więc tak. Bierzemy takie bezpieczniki i je wpinamy do tego. Jeden, drugi, trzeci. A, jakbyście chcieli wiedzieć, to ja już tu przygotowałem gniazdka. I nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować ten kanał, bo bijemy 1000 subskrypcji. Kabel już sobie od razu przeciągamy tam, żeby już później tego nie robić, tylko od razu podpiąć, żeby działało. O. Bierzemy taki kabel. Brązowy wpinamy do zasilania głównego, czyli tutaj. O. Tu wpinamy brązowy kabel, czyli fazę. Zakręcamy ją. Od razu zapniemy sobie ten kabel, żebym miał od razu ten kabel przymocowany. O, mocujemy kabelek. O, kiedy kabelek jest już przymocowany, to teraz po prostu skręcamy. Fazę wpinamy do głównego włącznika.
To musi być bardzo dobite. No i teraz tak, trzeba takimi kablami dwoma połączyć te wszystkie dolne rzędy. O. No i teraz po prostu będziemy wpinać. Jeden i drugi. Dobijamy, żeby mieć pewność, że nie będzie zwarcia. O, i teraz zakładamy drugą część naszej rozdzielni. O. I teraz tak. Na tą stronę. Już poczekajcie chwilę, tylko wezmę jedną rzecz. O. Dobra, teraz będziecie lepiej widzieć. No i teraz tak. Neutral wpinamy tutaj, czyli niebieski kabel. O. O. Żółty wpinamy po drugiej stronie. Składanie takiej rozdzielni jest czasochłonne.
O. Teraz to skręcamy. Zakładamy. I tak jakby połowa drogi już za mną. Teraz będzie najgorsze. Włożenie tych kabli. Ja już sobie tu wcześniej przyszykowałem. A więc podpinamy. A jak zawsze będę musiał się tu umęczyć. Teraz można skręcić. O! Ne. To jest bardzo ciężka praca. Zakładanie takiej rozdzielni to jest naprawdę ciężkie. Ile trzeba się umęczyć, żeby taką rozdzielnię założyć. No i tego kabla po prostu sobie tu chowamy. O, tak żeby nie zagradzało miejsca. Teraz neutral do neutrala. O, i pierwsze kable są podłączone. Teraz drugie. Naprawdę to jest takie ciężkie. Ale że mam 13 lat, to ja nie wiem, jak ja to w ogóle daję radę zrobić.
Robimy to samo, co w poprzednim. Skręcamy wkrętareczką. I praktycznie połowa droga za nami. Faza do fazy. Neutral do neutrala. O. O. Jeszcze tylko jeden kabelek i mamy tą sprawę załatwioną. Ostatni kabel. No i tak jakby pokażę Wam efekt końcowy. No dobra, witamy z powrotem. Już jest wszystko podpięte. O, ten kabelek idzie do tego sprzęta. Zaraz Wam pokażę, jak będzie działało. Teraz tylko podepnę wtyczkę pod 220. O. No i uwaga, wielki test.
O. No i teraz wam pokażę. Tu jest pstryczek na on, nic nie działa. Włączamy to, ten bezpiecznik i uwaga, patrzcie. Działa. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Na razie.